Prawie każda firma analizuje rozmowy z klientami. Problem? Robią to ręcznie i w maksymalnie 10%. A co gdybyś miał system sztucznej inteligencji, który analizowałby 100% takich rozmów, podsuwał gotowe raporty, analizował te rozmowy i zwiększał sprzedaż? Pokażę Ci, jak wdrożyliśmy to u jednego z naszych klientów. Twoi handlowcy, obsługa klienta codziennie rozmawiają z klientami. I w tych rozmowach kryje się prawdziwe złoto. Obiekcje, frustracje, pytania, które się cały czas powtarzają, ale bez systemu i nikt tego praktycznie nie wyciąga. Efekt? Sprzedaż mniej niż mógłbyś po prostu i mógłbyś lepiej przygotować się na rozmowy, Twój zespół, na rozmowy sprzedażowe. Zanim przejdziemy do dokładnego opisu, pokażę Ci, jak ten system w ogóle działa. Po zakończonej rozmowie nagranie jest odbierane przez webhook, który wyciąga link. To jest obojętnie, czy z Twojego call center, czy z Twojego serwera, obojętnie. Następnie trafia i zostaje transkrybowane przez Deepgram, który dzieli na rolę rozmówców. Następnie przechodzimy do analizy poprzez OpenAI, gdzie analizuje całą rozmowę od właśnie obiekcji po sentyment klienta, tworzy również notatkę. Następnie jest to, tak jak mówię, to wszystko przetwarzane, potem parsowane, że tak jakby w format wyjściowy i wysyłane do naszego CRM-u, może to być do Google Sheeta przeanalizowana rozmowa, żeby później wyciągnąć z tego raport. Zobaczmy, automatyzacja przepływu e-maili, notatek z możliwością integracji narzędzi Microsoft. Zobaczmy, sentyment i reakcję klienta, tak, obiekcje, lokalizacja danych, chmura VS serwer własny, liczba maili i tak dalej. To są obiekcje klienta. Zobaczmy, pozytywna analiza nastroju, potencjał sprzedażowy wysoki, co handlowiec mógłby zrobić lepiej, tak, i podsumowanie, które może być wysyłane do Twojego CRM-u i tak dalej. Następnie to jest tak jakby dzienne raporty, które mogą trafiać do menadżerów, do zarządów i również do salesa, do naszego konsultanta, handlowca, który może sobie analizować daną rozmowę. Następnie na sam koniec generowany jest raport tygodniowy z całego tygodnia. O tym oczywiście w dalszej części odcinka, dlatego zachęcam do pozostania. Dobrze, jedna z firm, która miała duże call center, tak, które rozmawiała bardzo dużo, miała wychodzących połączeń i również przychodzących z klientów analizowali tylko 10% rozmów ręcznie. My wdrożyliśmy system, który automatycznie pobierał rozmowy z ich call center. Może to być Ringostat, może to być dowolny call center. Następnie jest transkrybowany przez Whispera od OpenAI. No, to są analizowane przed ChatGPT pod kątem właśnie wyciągania obiekcji, sentymentu klienta, wskazówek rozwojowych dla konsultanta, handlowca, żeby jak najlepiej mógł przygotować się, czy to do kolejnej rozmowy, czy to zapisać notatki na kolejną rozmowę. Jaki był efekt? Zobaczmy. Przed 10% rozmów analizowanych, po 100% analizowanych rozmów. Oszczędność czasu tygodniowo, no tak, ręcznie robimy 10% rozmów, strata czasu, energii, pieniędzy. Po 17,5 godziny tygodniowo. To jest bardzo dużo, możemy naprawdę to fajnie przekładać. Następnie wzrost sprzedaży, lepszy onboarding klientów dla nowych handlowców, tak, wiedzą już, na jakiej podstawie mogą, no, czego się po prostu uczyć. I naszym celem jest zwiększenie sprzedaży do 70%. Dobra, ale właśnie, jak to zrobić u siebie? To działa ogólnie dla każdej firmy praktycznie, która no, przeprowadza rozmowy handlowe, tak? Czy to dla B2B, B2C i tak dalej. Musimy mieć, pierwszy warunek, musimy mieć dostęp do nagrań, tak, żeby móc je wyciągać. Następnie wystawiamy prosty webhook w Make'u. Tutaj. Nie musi to być w Make'u, może to być w n8nie, jeżeli zależy Ci na lokalności. Nie ma to różnicy, tak? To przedstawiam Ci tylko proof of concept, demo, krótką zajawkę, jak to wygląda. Tak, następnie jest tutaj transkrypcja. Może to być Deepgram, może to być AssemblyAI, może to być Whisper od OpenAI. Następnie analiza tych danych. Może to być właśnie do raportów dziennych. Ja rekomenduję o3-mini, o4-mini już teraz od OpenAI, a do raportów tygodniowych Sonnet 3.7, który bardzo fajnie wyciąga analizę. Następnie jest generowany raport, tak, przykładowy raport tygodniowy z analiz rozmów. Tutaj mamy u nas średnia liczba rozmów dziennie 10, dwie rozmowy sprzedażowe, data, kiedy, którego dnia była jaka rozmowa.
Tutaj mamy skuteczność konwersji. To jest oczywiście przykładowy raport. Kluczowe spostrzeżenia, tak? Charakterystyka rozmów, konsultacyjne, sprzedażowe, onboarding, główne tematy rozmów, na czym się skupiamy, tak? Na których wdrożeniach, w których wdrożeniach jest największe zainteresowanie, efektywność sprzedażowa, tak? Działania ratunkowe i ci na przykład, którzy chcą wypowiedzieć umowę albo po prostu im się coś nie podoba i tak dalej, albo rezygnują z umowy. Słabe i mocne strony do poprawy. Tak, tutaj mamy dwa takie feedbacki. To, co jest naszymi mocnymi stronami i to, co gorszymi. Analiza porównawcza i tak dalej. Strategia osiągnięcia celu 60% skuteczności. Mamy tutaj dokładne działania, jak powinniśmy działać, wnioski i rekomendacje, podsumowanie również całego procesu. Także tak wygląda ten system i to wszystko dzieje się automatycznie. Raz w tygodniu jest tworzona notatka. To jest prosta tutaj zajawka, jak to wygląda. Mamy webhook, który odbiera połączenie. Tutaj akurat w Google Drive wyciągamy link, ale to oczywiście jest tylko w Proof of Concept. Wcześniej wyciągamy go z Twojego systemu. Następnie analiza w Deepgram, bo on bardzo fajnie rozkłada transkrypcję na rolę. Tak to wygląda. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wyglądałoby to wdrożenie u Ciebie, serdecznie zapraszam na prezentację rozwiązania. Linki macie, wszystkie linki i do snapshota, i do wdrożeń macie poniżej w opisie filmu. Dzięki wielkie, że zostałeś do końca. Jeśli chciałbyś, żebym pokazywał, jak dokładnie wdrażać takie systemy i robić tutoriale, serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji. Skomentuj, jakie wdrożenie Ty byś widział i łapkę w górę. Dzięki wielkie. Ja jestem Maciek Guz. Cześć.